Wydział Wodociągów i Kanalizacji Urzędu Miasta Kobyłka stale współpracuje z Przedsiębiorstwem Wodociągów i Kanalizacji w Wołominie spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, która konserwuje cały system miejskiej kanalizacji sanitarnej. W razie potrzeby służy pomocą mieszkańcom w sytuacjach awaryjnych, a także w razie potrzeby przeprowadza wyrywkowe kontrole posesji w zakresie gospodarki ściekami i ochrony środowiska. Wszystkie te usługi wykonywane są nowoczesnym sprzętem, którym dysponuje PWiK. Informujemy wszystkich mieszkańców Kobyłki, że obecnie na terenie miasta trwają prace konserwacyjne sieci kanalizacji sanitarnej. W razie problemów z miejską kanalizacją sanitarną prosimy o informację pod numerem telefonu 786 4525 lub 786 4527. Do dyspozycji mieszkańców jest także telefon PWiK z Wołomina 776 21 21.